Ło, słuchajcie, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku jeden z moich biznesów szykuje prawdziwy hit, dlatego że moje wydawnictwo Maroon Icon wyda jedną z najbardziej kontrowersyjnych postaci show biznesu, biznesu w Polsce. To będzie coś naprawdę głośnego. Będą o tym mówić wszystkie media, telewizja, prasa. Sama zaliczka dla tego autora wynosiła sto tysięcy złotych i uwierzcie mi, to będzie bardzo głośny tytuł. A czy ja się boję kontrowersji? Bo ktoś tak może powiedzieć: Dawid, przecież ty jesteś kontrowersyjny. Dziękuję. To komplement. <laughs> Całkiem szczerze, to komplement, dlatego że ja doskonale rozumiem, jak działają przedsiębiorcy w Stanach Zjednoczonych i to wcale nie mali. Popatrzcie na to, co robi Elon Musk. Popatrzcie na to, co robi Mark Cuban. Tak naprawdę to są ludzie, którzy doskonale rozumieją, że kontrowersja sprzedaje. Na kontrowersji nie da się zbudować biznesu, chociaż są tacy, którzy też to robią. Ale kontrowersja jest darmowym marketingiem i przedsiębiorcy w Polsce nie do końca jeszcze to rozumieją, a przynajmniej boją się kontrowersji, bo zdają sobie sprawę, że kontrowersja może się źle przełożyć na biznes. Zależy jaki biznes. No w każdym razie, słuchajcie, to będzie naprawdę głośna książka. To będzie hit wydawniczy przyszłego roku, gwarantuję wam to. Zobaczycie zresztą, bo niedługo będziemy o tym mówić. No i mam gorącą prośbę. Jeśli jesteście ciekawi, kto to jest, napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzu, kto według was to może być, kogo my wydamy, a jeśli zgadniecie, to dostaniecie po wydaniu tej książki ode mnie darmową książkę. Także liczę na was, no i wierzę, że spodoba wam się ten temat. Trzymajcie się i na razie.